Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie. Przywitać Pana.
Jezus malusieńki.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o Władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach, a gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu.
No, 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 no teraz pytanie, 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 pytanie. Jak miały na imię dwie osoby, które w świątyni spotkał Pan Jezus? Pewien starzec i prorokini. Czekamy na odpowiedzi w niedzielę. Z Panem Bogiem.
Wow! Pięknie, super, Stasiu, to było super.
Bo są cztery zwrotki, ale ja zagrałem tylko dwie, żeby nie było długo.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości.
To jeszcze raz, Wojtuś, jeszcze raz.
Nie. Tak, Wojtuś, będzie fajnie.
<laughs> Jaką znasz, Wojtuś? Dzisiaj w Betlejem, tak?
Dzisiaj Betlejem, chwała na wysokości, chwała na wysokości, chwała na wysokości, chwała na wysokości, na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a już na ziemi.